Właśnie to zostało.
Siema. Nie będziemy nagrywać teraz ja, Lakier. Będziemy nagrywać opening w Clash Royale, bo był upgrade, którym nawet nie wiedziałem. Nie grałem w Clash Royale trzy miesiące.
Ja nie grałem tak rok.
Cicho, gadaj. Y, no, nie no, ja dłużej nie grałem, ale grałem wcześniej, to mam dużo legend, tylko dostałem mi trzy legendy. Mam tego e, Challengera jedynkę. Y, no i tak spoko będzie teraz nagrywał opening. Legendary Chest, Legendary King Chest, różne skrzynki i już mi legenda wy, wypadła. I to był... Y, zapomniałem, jak on się nazywa. No dobra. I będziemy nagrywać teraz opening. Wrzucajcie na to łapkę w górę i subskrypcję. Bo będzie dużo. Dopiero połowa będzie z tego. Dopiero połowa.
Ach, nie do końca opening, jak ty takie zbie zbieranie z parostek.
Nie wa... No, jak będzie dużo łapek, jak będzie dziesięć łapek w górę, nagrywam ten opening do końca. I właśnie, leci jedna skrzynka. Kasper, pa, klakier.
No widzę, widzę.
Hal. Świnie. No, epic. Dobra. Wizard. O, tysiąc złotych. Tornado. Mm, tu będę balony, tak tego nic nie, tego nawet nie używam. E, rakieta. Dużo golda wpada na, na, na balona. O, i teraz legendary chest. I Kasper Plika. Uj, będzie lega i lega. Inferno Dragon. Pierwsza legenda. Druga. Sorry, druga.
Patrzcie, ile tego będę miał. Patrzcie. I tego nie nagrywał do końca. Jak będzie zmieniał liczbę, będzie piętnaście łapek w górę, nagrywał do końca opening. Wiem, że lubicie Clash Royale, dlatego nagrywam Clash Royale. piętnaście łapek w górę i nagrywam do końca. No to będą oczarki. Minkę mam, Kasper, pa. Emotę. Emotki mam.
Widzę.
Miałeś też?
Ja nie, chyba, chyba ominąłeś emotki żadnej dos- nie dostałem.
Kasper, ty też będziesz nagrywał opening?
E, chyba nie. Ja już wszystko opening zrobiłem.
Czemu za odcinkiem, a nie? nie czemu nie nagrywałeś?
Nie wiem.
Mogę ci przypomnieć, nie?
No.
Następnym razem ci przypomnę, nie bój się.
No.
Teraz znowu następną skrzynkę. Jak otwieraliście to pewnie, nie? To piszcie w komentarzu, co wam dropo. I Giant Chest, Giant Chest, Giant Chest.
O nie.
A. Pep. Zbieram na golema. Golem, oby golem, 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 golem. Dobra, nie chcę.
Ej, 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 gdzie to skrzynka?
Nie chcę mi się klikać, wiesz?
Można sam wybierać, można?
No, można tak sobie klikać.
Okej.
Co, nie wiedziałeś, Kasper?
Nie. Nie wiem.
Podajcie też na niego odcinek, jak ty się nazywasz na tym kanale?
Klakier y ty Polska.
Krakier, ty Polska, wpadajcie też do niego. I do Pantki i Tube też wpadajcie. Już myślałem, że będzie lega, już myślałem. Taki epic, tak mi znenacka dropnął. Hmm. W ogóle nowe postacie są.
Oni pewnie już o tym wiedzą, tylko my jacyś jesteśmy.
My zostaniemy cofnięci.
W, w rozwoju.
O, Kasper. Za to musi być, nie? Pa. A co to? To jest zapełniona legenda, Kasper. O, nową. I... Nowa. Nowa!
Tak, nowa.
Nowa legenda!
A to, że miałeś pokazało, że masz na dzieło na dziewiątą.
Yy, coś ci powiem. Nagrałem wszystko.
Mówię, pokazało ci, że masz show na dziewiątą.
Nie wiem. I dobra. To na razie rzucajcie szesnaście łapek w górę. I następny opening. To, to na razie łapka w górę ko- i komentarz.
Wiesz.
Jak wam się podobało, to dajcie suba. Na razie. Yo.